Zeusa. Zeus jako najszybszy superkomputer w Polsce na 106 na świecie, według rankingu listy top 500, dostarcza za darmo moc obliczeniową dla naukowców w Polsce, również studentów. Posiada prawie 24 tysiące rdzeni obliczeniowych. Mamy na nim zarejestrowane około 1500 użytkowników. Zarządzanie tak wielką maszyną też nie jest prostą sprawą, aczkolwiek automatyzujemy sobie wszystko, co się da, nawet otrzymujemy informacje na temat na przykład wyjęcia wentylatora.